Rozpocząłem od stworzenia mapy, by następnie dopasować doń historię. Odwrócenie tego procesu bowiem wiąże się jedynie z zamieszaniem i nieprawdopodobieństwami. Napisał tak niegdyś Tolkien w liście do Naomi Mitchison. Jest to powszechnie znany pryncypium w tematyce światotwórstwa, aby najpierw skonstruować jego szkielet, zasady czy założenia, a dopiero później przystąpić do kreowania usytuowanej w nim opowieści. Niestety, w kwestii mangi czy anime mających u podstaw łechtać chłopięce gusta, wielokrotnie bywa, że świat i jego zasady są jedynie tłem dla przygód protagonisty. Z tego tytułu nie wszystkie fragmenty uniwersum istnieją od samego początku, a są stopniowo do niego dorysowywane, co naraża produkcję na potencjalne dziury, które ujawnione należy w późniejszym terminie pospiesznie cerować. Bleach oczywiście nie jest tutaj wyjątkiem i niezależnie od tego, jak bliski jest memu sercu, ciężko zaprzeczyć niektórym mankamentom. Jednak dziś chciałbym wypowiedzieć się o kwestii, o której mawia się, że jest właśnie takim błędem. Czymś, co pojawiło się w serii nagle, bez żadnego wprowadzenia. Chodzi oczywiście o umiejętność poruszania się w przestworzach. Dlaczego przez pierwsze dwa arki wszyscy twardo stąpają po ziemi, by nagle wraz z pojawieniem się Arrancarów kolektywnie zacząć naśladować Chrisa Angela? Otóż w pierwszej kolejności wybielaczowa awiacja miała miejsce dużo wcześniej niż wiele osób pamięta. Jej debiut bowiem nastąpił już w trzecim odcinku, adaptującym chapter 5. Ichigo podczas walki z bratem Orihime otrzymuje cios, który wyrzuca go przez okno na wysokości pierwszego piętra. Chłopak jednak nie opada na ziemię, a zatrzymuje się w powietrzu. Podobnie pod koniec odcinka 15, kiedy pojawia się Renji wraz z Byakują. Jeden i drugi zastyga w powietrzu, obserwując z wysokości uciekającą Rukię. Te dwa przykłady udowadniają, że koncepcja latania wcale nie została wymyślona na etapie sagi Arrancarów, a zdecydowanie wcześniej, jednak w tym momencie Kubo nie zdecydował się jeszcze na jej rozwinięcie. Druga kwestia natomiast to samo latanie, które tak naprawdę lataniem nie jest. Wyjaśnia nam to Ikkaku podczas starcia z Shishigawarą. Kiedy ten pierwszy zawisa w powietrzu, Fullbringer wykazuje frustrację i zaskoczenie. Krzyczy wtedy, że nigdy nie słyszał, aby bogowie śmierci potrafili latać, po czym Madarame poprawia go, że nie lata, tylko stoi w powietrzu. I dokładnie tak się sprawy mają. Anime wycięło ten fragment, jednak podczas pierwszego treningu u Urahary, kiedy Kurosaki rozmawia w swoim wnętrzu z Zangetsu, staruszek informuje go, że aby zawisnąć w powietrzu, należy wykorzystać unoszącą się wokół energię duchową, a następnie umieścić ją pod swoimi stopami, tworząc tymczasowy grunt. Dobrym przykładem działania tejże techniki jest podróż przez Gargantę, gdzie możemy zobaczyć Reiatsu przekształcające się w ścieżkę pod nogami użytkowników. W przypadku dynamicznych scen anime często przedstawia cały proces tak, jakby faktycznie przypominał latanie, o czym z dezaprobatą wypowiadał się sam Kubo.
W mandze natomiast bohaterowie po prostu odpychają się z dużą siłą od tymczasowego gruntu w postaci Reishi, ewentualnie stosują na nim Shunpo albo jego odpowiednik, by szybko przemieszczać się w powietrzu. W zbliżony sposób poruszają się Puści oraz Quincy. Natomiast Fullbringerzy zamiast wykorzystywać Reishi, manipulują duszą powietrza, by odbijać się bezpośrednio od niego. Z tego powodu Ishida, widząc jak Tsukishima porusza się nad ulicami Karakury, nie był w stanie zauważyć zmian duchowych wokół Fullbringera. Choć techniki bogów śmierci, pustych i Quincy są u podstaw oparte na tym samym, to ci ostatni mają największy potencjał, jeżeli chodzi o podniebne manewry. W przeciwieństwie do pozostałych wykorzystują oni w walce otaczające ich Reiatsu, dlatego kontrolowanie go w celu transportu przychodzi im łatwiej niż pozostałym. A to ze względu na Hirenkyaku, technikę, która nie tylko pozwala stać na platformie z Reiatsu, ale ślizgać się przy jej pomocy tak, jak ma to miejsce w Gargancie albo w Srebrnym Surferze. Dzięki temu w miejscach bogatych w Reishi, takich jak Hueco Mundo, Quincy powinni teoretycznie posiadać większe możliwości podczas starć powietrznych. O wyższości tej techniki świadczy również fakt, że Mayuri, któremu udało się ją odwzorować, zaczyna jej używać jako zamiennik dla Shunpo. Jednak skoro już wiemy o istnieniu technik latania, pojawia się pytanie, dlaczego nikt nie stosował ich na terenie Seireitei. A Kurosaki w celu szybszego przemieszczania się używał pożyczonej od Yoruichi smoczej kości. Otóż nie wszędzie unoszenie się jest proste czy w ogóle możliwe. W przeciwieństwie do Quincy, którzy kontrolują cząsteczki z okolicy, pozostałe ugrupowania stosujące głównie swoją własną energię nie są w stanie z taką łatwością skakać w powietrzu, jeżeli to jest bogate w Reishi. Posłużę się tutaj analogią. Otóż jeśli weźmiemy balonik i napompujemy go helem, ten wzniesie się do góry, gdyż jest lżejszy od powietrza. Co natomiast, gdyby atmosfera wypełniona była helem? Niewiele. Balonik byłby wypełniony substancją o masie równej lub zbliżonej otoczeniu, więc wznoszenie się przestałoby mieć rację bytu. W podobny sposób rozpatrywałbym kwestię energii duchowej w atmosferze. Jeśli stanowi nikły fragment, łatwiej ją odizolować. Kiedy jest jednak lwią częścią powietrza, jest to odpowiednio trudniejsze. No chyba że jak Quincy jesteś w tej kwestii wyspecjalizowany. Nie oznacza to jednak, że nie jest to możliwe, a jedynie utrudnione. Jednak sytuacja zmienia się drastycznie w Seireitei. To bowiem otoczone jest barierą Seirei Heki, która neguje skupianie energii duchowej w jej obrębie. Z tego powodu na jej terenie utrzymywanie się w powietrzu jest niemal niemożliwe, chyba że użytkownik posiada przedmiot pozwalający na faktyczne latanie, jak Ichigo w trakcie ratowania Ruki, lub zdolność o podobnych predyspozycjach jak Hyorinmaru Hitsugai lub Hakuteiken Byakui. Z tym, że po co nakładać barierę, która osłabia twoich własnych żołnierzy? Dlatego, że osłabia również wrogów. Puści z założenia żyją z polowania, a w miejskiej dżungli wypatrywanie celu z wysoka, a następnie szybki atak to bardzo skuteczna metoda.
Dlatego też są oni kastą, która najchętniej korzysta ze starć podniebnych. Kolejno mamy Quincy, którzy wręcz wydają się być idealnym powodem nałożenia całej bariery. Stosują w walce Reiatsu z otoczenia, które wykorzystują zarówno do ataku, jak i szybkiego przemieszczania się. Do tego używają łuku, któremu sprzyja zachowanie dystansu, zarówno wertykalnie, jak i horyzontalnie. Wobec tego obniżenie ich potencjału zdaje się mieć znacznie więcej zalet niż ewentualnych wad, ponieważ oczywiście bogowie śmierci również tracą wtedy zdolność do walki w powietrzu, jednak im nie przynosi ona żadnych korzyści i jeżeli sytuacja tego nie wymaga, preferują starcia na ziemi. W ten sposób dużo łatwiej walczyć przy pomocy broni białej, gdyż z twardym gruntem pod stopami i odpowiednią pracą nóg jesteś w stanie zadać dużo mocniejszy cios. Widać to podczas starć z Arrancarami. Kiedy puści atakują Karakurę, bogowie śmierci podejmują przeciwników w locie, choć też nie przez cały czas. W przypadku bliźniaczych walk na terenie Hueco Mundo natomiast, większość pojedynków ma miejsce na ziemi. Podsumowując, podniebne wojaże nie pojawiły się w Bleachu nagle, a są z nami niemal od samego początku. Do tego nie polegają one w żadnym wypadku na standardowym lataniu, a na chodzeniu, bieganiu i skakaniu przy wykorzystaniu energii duchowej jako podpory. Jednak o ile są one jedną z opcji, nie są stosowane przy każdej możliwej sposobności. Często dużo lepiej jest sprowadzić walkę na ziemię, gdzie użytkownikom miecza jest po prostu łatwiej. Oczywiście prawda jest taka, że nigdy nie dowiemy się, co tak naprawdę się zadziało. Manga jest tworem jednej osoby i przy nakładzie prac, jaki dyktują molochy typu Shonen Jump, wcale nie jest trudno o pomyłkę. W dodatku dochodzi jeszcze kwestia edytorów, którzy mogą zażądać zmiany pomysłu, a tym samym namieszać w starannie naszkicowanych planach. Często w różnych seriach zdarzają się aspule wszelakiego rozmiaru. Czasem wiążą się ze szczegółem odnośnie świata, o którym autor zapomniał, a który stoi w sprzeczności z aktualnymi wydarzeniami. Innym razem rozwój jakiegoś bohatera czyni go niedorzecznym czy niezwyciężonym, przez co potrzebna jest średnio logiczna, nagła deus ex machina, która rozwiąże problem. Jednak jeżeli chodzi o latanie w Bleachu, myślę, że wyjaśnienia, jakie pojawiły się na łamach mangi i databooków, są w miarę spójne i satysfakcjonujące. Jednak interesuje mnie, czy Was również przekonują. Dajcie proszę znać w komentarzach. A ja tymczasem dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie materiału. Trzymajcie się. Pa.